Obserwuję, że naszym dzieciom nie pozwalamy żyć podług ich własnej chęci i rozumu. Wciąż przygotowujemy je do przyszłego życia, gdy dorosną. Partnerski i odpowiedzialny stosunek wobec dziecka nie oznacza nic innego jak postrzeganie go w wymiarze dziś, tu i teraz. Tylko w ten sposób można dostrzec pełnię małego człowieka. Proste. Zmiana perspektywy. Ta wesoła gromadka to właśnie nasze dzieci z ulicy Krochmalnej. Od początku chciałem, by dom był wyjątkowy.
Pan doktor mówi, że każde dziecko ma prawo do swoich marzeń i do swoich tajemnic. Czary mary bęc! Czary mary bęc! Czary mary bęc! Pan doktor pozwala nam odpoczywać i twierdzi, że rośnięcie to bardzo ciężka praca.
I że serce musi nadążyć, gdy rosną nam kości.
W swej pracy skupiłem się przede wszystkim na dziecku. Wciąż powtarzałem i powtarzać będę, że odnowa świata skupi się na dziecku. Dokona się poprzez dziecko i wychowanie. Kiedy to było? Jestem lekarzem pediatrą. W 1905 roku uzyskałem dyplom. Pracuję w szpitalu imienia Personów i Baumanów. Kiedy to dokładnie było? A, tak, 7 października 1912 roku. Wtedy to właśnie zostałem dyrektorem domu sierot przy ulicy Krochmalnej 92 w Warszawie. Ta wesoła gromadka to właśnie <laughs> nasze dzieci z ulicy Krochmalnej. Od początku chciałem, by dom był wyjątkowy. Razem z moją koleżanką Stefanią Wilczyńską zaprojektowaliśmy specjalnie dla ponad setki dzieci sypialnie, jadalnie, pomieszczenia do nauki szkolnej, miejsce na warsztaty.
W naszym domu sierot nowością są tablica ogłoszeń, skrzynka do listów, szafa znalezionych rzeczy, gazetka dziecięca, system dyżurów i wspólne posiedzenia. I najważniejsze, sąd koleżeński. Umożliwia on dzieciom zaskarżanie innych, także wychowawców. Również ja sam jestem oskarżany przez dzieci. Głównym zadaniem tego sądu nie jest karanie dla karania, a kształtowanie postaw samooceny, zrozumienia i przebaczenia. Pani Stefcia była uczennicą jednej z najlepszych warszawskich pensji. Potem pobierała nauki przyrodnicze na uniwersytetach w Liège i Genewie, jak dobrze pamiętam. Sama zgłosiła się do pracy w przytułku dla żydowskich dzieci Pomoc dla sierot przy Franciszkańskiej 2. I tam właśnie się poznaliśmy. W sierocińcu zajmuje jeden z pokoików, bez wygód. Ma niewielki stolik, który jest zawsze zawalony papierami, a krzesła sukniami i fartuchami. Opanowana, skupiona na pracy. Naczelna wychowawczyni, moja prawa ręka. To do niej przychodzę z nowymi pomysłami i z wątpliwościami. Współpracujemy ze sobą. Wszystko, co jest związane z naszymi dziećmi, wszystko to jest naszym wspólnym dziełem. Chyba trudno określić, gdzie zaczyna się stary doktor, a gdzie kończy Wilczyńska. Jest niestrudzoną i najwierniejszą współpracownicą. To Wilczyńska wprowadziła grafik, żeby każde dziecko wiedziało, co i kiedy, jeśli w ciągu dnia zdarzy się zapomnieć. Podział zadań jest sprawiedliwy. Raz ktoś dostaje milsze zajęcie, raz gorsze, raz wieczorem, a raz w zimie.
Pan doktor często powtarza, że jesteśmy tak samo ważni jak dorośli.
I że mały nie znaczy gorszy czy głupszy.
Pan doktor mówi, że każde dziecko ma prawo do szaleństw i głupstw. I że jakby dziecku tego zakazać, to tak jakby sercu nakazać przestać bić.
Doktor
Ustalił, że kiedy w domu ktoś coś ukradnie, kogoś pobije lub skrzywdzi, jego sprawy rozpatruje
Sąd dziecięcy! Doktor mówi, że dziecko ma prawo być tym, kim jest.
i że ma prawo do szacunku.
I że dzieciom należy mówić prawdę.
Dziecko jest cudzoziemcem. Nie rozumie języka, nie zna kierunku ulic, nie zna praw i zwyczajów. Potrzebny jest mu właśnie mądry przewodnik, który grzecznie odpowie na jego pytania. Wraz z panią Stefanią w każdą sobotę zwołujemy zebranie wszystkich dzieci i wychowawców. Na tym zgromadzeniu opowiadamy sobie, co dobrego i złego zdarzyło się u nas podczas ostatniego tygodnia i zapisujemy to w naszej gazetce. Nie możemy być dozorcami ścian i mebli, ciszy na podwórku, czystości uszów i podłogi. Wychowawca to osoba odznaczająca się wysokim poziomem samowiedzy. Z panią Stefanią Wilczyńską czyścimy dzieciom buty. Bardzo lubię to zajęcie. Pokazujemy im, jak robić to najlepiej. Dziewczynki i chłopcy mają równe prawa. Zawsze mogą robić to samo. Czasem udaje mi się zabrać dzieci poza Warszawę. Bawimy się i wspólnie pomagamy w pracy w polu. No, przecież muszą się wyszaleć. Takie jest dzieciństwo. Płacę dzieciom 50 groszy za każdy ząbek mleczny. Możemy za to sobie kupić, co chcemy lub oszczędzać. Staram się uczyć dzieci szacunku do wszystkich zwierząt. Sam w pokoju mam myszkę. Karmię ją, a ona karmi swą całą rodzinę. Pukam do swojego pokoju, by nie wystraszyć siedzących na parapecie moich znajomych, wróbli.
Doktor uczy wychowawców, że należy używać słowa przepraszam, gdy urażą dziecko.
Przepraszam was. Ważniejsze od kar są nagrody. A jeśli dziecko zrobi coś złego, to najlepiej mu przebaczyć i czekać, aż się poprawi.
I że nie wolno dzieci do niczego przymuszać.
Zachęcam dzieci do czytania. Jeśli sam przed snem nie przeczytam książki, to czuję, jakbym szedł spać nieumyty. Dzieci bardzo się starają, zakładam się z nimi o poprawę. Zapisuję, w czym chcą się poprawić. Na przykład nie będę już kłamał, albo nie będę używał brzydkich wyrazów. O, albo <laughs> że pokłócę się z innymi tylko 2 razy w tygodniu, a nie codziennie. To działa. Powiesiłem też na korytarzu tablicę skarg i podziękowań, na którą każdy może się wpisać. Niech dzieci jedzą tyle, ile chcą. Nie mniej, ale i nie więcej. Co sobota ważę je i mierzę. Zapisuję potem te cyferki w swoim notesie. Martwię się. Pewnie, że się martwię. Przecież je kocham. One są najważniejsze dla mnie i mam nadzieję, że i ja jestem najważniejszy dla nich. Wychowanie dziecka to nie zabawa, to ciężki wysiłek, to nieprzespane noce, to masę pracy. Pozwól dzieciom błądzić i radośnie dążyć do prawdy. Nie ma dzieci, są ludzie, ale o innej skali pojęć, innym zasobie doświadczenia, innych popędach, innej grze uczuć. Wzywam o Magna Charta Libertatis, o prawa dziecka. Może jest ich więcej, ja odszukałem 3 podstawowe. Prawo dziecka do śmierci. Prawo dziecka do dnia dzisiejszego. Prawo dziecka, by było tym, czym jest.